Filip, wynalazca z Żyrardowa. Żył w Żyrardowie w Czerwonej Willi chłopiec o wdzięcznym imieniu Filip, który podobno już od bobaska myślał codziennie o wynalazkach oraz gaworzył czasem przez sen o urządzeniu jakimś na len. Gdy do ochronki poszedł małolat, do najstarszego w mieście przedszkola, wszystkie z zachwytu wychowawczynie swoją siedzibę, słynny babiniec, chciały na warsztat mu podarować, by tam spokojnie mógł pogłówkować. Lecz on dziękował i w drugą stronę szedł, pod przędzalnię, starą i nową, które ze sobą są połączone. W miejscu tym lepiej ruszać mógł głową. Wszak tam przed laty, nie są to kpiny, produkowano lniane tkaniny, które światową sławę zyskały i wszędzie świetnie się sprzedawały. Lubił fabrykę, więc to logiczne, że gdy był starszy w szkole fabrycznej ścisłe nauki zgłębiał z uporem, aby w przyszłości być konstruktorem. Jednak nie musiał wstawać o brzasku, ani codziennie do nocy tyrać. On miał smykałkę do wynalazków, taką jak słynny Philippe de Girard. Wszak ten francuski mądry inżynier myśli niezwykłych miał w łepetynie nawet być może wiele miliardów. Od niego miasto zwie się Żyrardów. Filip wstępował często do fary, bo nic uczynić nie mógł bez wiary. Również po dawnym placu handlowym wokół fontanny często się kręcił, a gdy myśl mądra wpadła do głowy, to zachowywał ją w swej pamięci. Kiedyś wymyślił robota, który był zasilany na konfitury i zrobić dętki mu się udało, których się przebić niczym nie dało. Nieprzemakalną stworzyć chciał kliszę, jednak gdy pomysł ten mu nie wyszedł, to się niektórzy śmiali z Filipa. Ta twoja klisza to jest niewypał. Lecz on w ogóle tym się nie przejął. Co mi tam inni, niechże się śmieją. Takich jak Filip było niewielu. Mimo krytyki dążył do celu. Gdy przyjaciele szli do resursy na jakiś koncert lub przedstawienie, on na wykłady chodził i kursy lub na kolejne, nowe szkolenie. A kiedy projekt miał już gotowy, Żyrardowianom w Domu Ludowym na dużej sali w tamtejszym kinie chciał opowiedzieć o swej maszynie. Lecz gdy oznajmił, że z tej maszyny będą wychodzić lniane tkaniny, część nie wierzyła. Drogi kolego, wierz nam, że nici wyjdą ci z tego. Innym zaś ludziom do gustu przypadł nietuzinkowy pomysł Filipa. Zrobił się hałas w domu ludowym, bowiem Filipek tak do połowy zyskał poparcie ze strony ludu. Zbuduj maszynę! Lepiej nie buduj.
Jak mam, pomyślał, przy takich wrzaskach myśleć spokojnie o wynalazkach? Muszę czym prędzej chyba stąd czmychać. Ruszył więc w stronę parku Dietricha, w którym prześliczny stoi pałacyk. W nim rozmawiali niegdyś o pracy pan Karol Dietrich i Hille Karol, współwłaściciele lniarskiej fabryki, i wówczas praca szła pełną parą, co przynosiło świetne wyniki. Ale w zaroślach gdzieś pod pałacem dało się słyszeć: skończ z tym, Filipie, lepiej, Filipku, skończ już tę pracę, bo ta maszyna ci się rozsypie. Jednak on nie chciał dać za wygraną. Myślał wieczorem i myślał rano. Nie brakowało mu wyobraźni. Łaził do starej pralni i łaźni i pod budynek straży ogniowej, bo rozpaloną ciągle miał głowę. To też strażacy go pocieszali. Pomyśl spokojnie, wszak się nie pali. Filip główkował i kombinował. W końcu maszynę na len zbudował. Zatem szczęśliwy pod magistratem, czyli gdzie urząd miasta się mieści, zaprezentował się z automatem i dobre wszystkim przekazał wieści. A gdy przedstawił to urządzenie, widzów wprowadził tym w osłupienie. Stali jak wryci, mali i duzi, bo wystarczyło nacisnąć guzik i podać kilka istotnych danych, by być w sekundę modnie ubranym. Pierwsze przybiegły więc urzędniczki, my po sukienki oraz spódniczki. Potem zaś panie przyszły z ochronki, po swetry, getry oraz garsonki. Zbiegli się wszyscy żyrardowianie, każdy chciał nosić lniane ubranie. Ci zaś, co wcześniej nie dowierzali, teraz po rękach go całowali. Filip na świecie zyskał uznanie i od tej pory żyrardowianie w mieście swym wiedli dostatnie życie. Filip zaś znowu nad czymś główkował, więc wy coś może też wymyślicie, bo każde dziecko to bystra głowa.